Kreatywne pisanie. Jak napisać bestseller. Rozdział 9. Inspiracje od najlepszych autorów. 9 lutego analiza stylu i technik pisania znanych autorów. Zagadnienia. 9.2.1 Elementy stylu pisania. 9.2.2 Techniki pisania. 9.2.3 Analiza wybranych autorów. 9.2.4 Narzędzia do analizy stylu pisania. 9.2.5 Zastosowanie wiedzy o stylach pisania. Analiza stylu i technik pisania znanych autorów to niezwykle ważny krok w rozwoju każdego pisarza. Zrozumienie, jak i dlaczego konkretni autorzy odnoszą sukces, pozwala nie tylko na naukę, ale także na rozwój własnego, unikalnego stylu. Poniżej przedstawiam szczegółowy opis technik i stylów wybranych autorów oraz kluczowych elementów, które można z nich wykorzystać. Słownictwo. Wybór słów jest kluczowy dla budowania stylu. Niektórzy autorzy, jak F. Scott Fitzgerald, stosują bogate, poetyckie słownictwo, co nadaje ich dziełom elegancji. Inni, jak Ernest Hemingway, preferują prostotę i zwięzłość, co sprawia, że ich teksty są przystępne. Styl narracji. Styl narracji może być różny w zależności od autora. J.K. Rowling używa trzeciej osoby, co pozwala na rozwinięcie wielu postaci i ich wątków. Z kolei George Orwell często korzysta z pierwszej osoby, co zwiększa intymność i osobisty charakter opowieści. Struktura zdań. Struktura zdań może wpływać na rytm i dynamikę tekstu. Na przykład, zdania krótkie i zwięzłe, jak w stylu Hemingwaya, nadają tekstowi szybkość. Z kolei dłuższe, bardziej skomplikowane zdania mogą wprowadzać głębię i rozwijać pomysły, co często widać w prozie Gabriela Garci Marqueza. Dialog. Autorzy tacy jak Elmore Leonard znani są z umiejętności pisania naturalnych dialogów, które przyciągają uwagę czytelnika i przyczyniają się do budowy postaci. Ważne jest, aby dialog był realistyczny i odpowiadał charakterowi postaci. Opis i detal. Stephen King często wykorzystuje szczegółowe opisy, które budują atmosferę i pozwalają czytelnikowi poczuć się częścią opowieści. Jego technika opisywania miejsc i postaci wprowadza głębię i realizm. Symbolizm i metafory. Autorzy, tacy jak Virginia Woolf, często korzystają z symbolizmu i metafor, aby nadać głębszy sens swoim dziełom. Używanie metafor może wzbogacić tekst i uczynić go bardziej emocjonalnym i wielowarstwowym. Agatha Christie. Jej styl pisania cechuje zwięzłość i jasność. Kryminały Christie są znane z dobrze skonstruowanej fabuły, w której każdy szczegół ma znaczenie. Jej techniki obejmują wprowadzenie zaskakujących zwrotów akcji, staranny dobór fałszywych tropów, co prowadzi do zaskakującego zakończenia. Haruki Murakami. Murakami stosuje specyficzne połączenie realizmu magicznego i codzienności. Jego techniki to tworzenie niejasnych, surrealistycznych sytuacji, głębokie eksplorowanie psychiki postaci, co nadaje emocjonalną głębię opowieści. Toni Morrison. Morrison wykorzystuje technikę narracji wielogłosowej i głębokie opisy, co tworzy bogaty kontekst kulturowy i historyczny. Jej styl charakteryzuje się wykorzystaniem dialektów i różnorodnych głosów narracyjnych, poruszaniem trudnych tematów społecznych z empatią i głębią.
Oprogramowanie do analizy tekstu. Programy takie jak Grammarly czy Hemingway Editor pomagają analizować styl pisania, sugerując zmiany w słownictwie, długości zdań i strukturze tekstu. Pomagają również w poprawie gramatyki i czytelności. Książki i materiały edukacyjne. Istnieje wiele książek poświęconych analizie stylów pisarskich, takich jak The Elements of Style autorstwa Strang i White. Takie książki oferują praktyczne porady na temat klarowności i skuteczności w pisaniu. Grupy i fora pisarskie. Uczestnictwo w grupach dyskusyjnych, takich jak Scribophile czy Wattpad, może być pomocne w wymianie opinii i uzyskiwaniu konstruktywnej krytyki, co pozwala na lepsze zrozumienie stylów innych autorów. Rozwój własnego stylu. Analiza stylu znanych autorów może pomóc w odkrywaniu własnego głosu pisarskiego. Warto eksperymentować z różnymi technikami i formami, aby znaleźć to, co najlepiej pasuje do indywidualnych preferencji. Pisanie świadome. Znając różne style i techniki, pisarze mogą bardziej świadomie podchodzić do swojego procesu twórczego, co pozwala na lepsze tworzenie postaci, dialogów i fabuły. Krytyczne myślenie. Umiejętność analizy stylów innych autorów rozwija krytyczne myślenie i umiejętności analityczne, co jest nieocenione w każdym aspekcie pisania, od edycji po tworzenie. Podsumowując, analiza stylu i technik pisania znanych autorów dostarcza bogatej wiedzy i inspiracji dla wszystkich pisarzy. Zrozumienie tych elementów może prowadzić do bardziej świadomego i skutecznego pisania, a także do stworzenia unikalnego stylu, który wyróżni daną twórczość na tle innych. Kreatywne pisanie. Jak napisać bestseller? Rozdział 9. Inspiracje od najlepszych autorów. 9 lutego. Analiza stylu i technik pisania znanych autorów.